Cześć, w tym materiale powiem Ci, ile serii wykonywać na jednym treningu oraz w skali całego tygodnia na każdą partię mięśniową, żeby uzyskiwać jak najlepsze efekty sylwetkowe. Na wstępie zaznaczę, że to, co powiem w tym materiale, będą to ogólne zalecenia, które musisz dostosować indywidualnie pod siebie. Znajdą się bowiem osoby, które będą tolerowały wyższą objętość i wskutek wykonywania treningów z wysoką objętością będą uzyskiwały znakomite rezultaty. Natomiast będziemy mieli też drugą grupę osób, która może mieć pracę fizyczną, może mieć mniejsze możliwości regeneracyjne, większy poziom stresu w ciągu dnia i te osoby powinny trenować z niższą objętością. Co prawda będą osiągały trochę gorsze efekty, ale musimy pamiętać, że plan treningowy powinien być zawsze dopasowany pod nas. Jakiś czas temu stworzyłem posta odnośnie objętości na swoim Instagramie i w tym poście zamieściłem tą tabelę. Tabelę stworzyłem na podstawie tej książki. Cała książka jest oparta na rzetelnych badaniach naukowych, więc masz pewność, że tabela, którą tu widzisz, jest zgodna z obecnie dostępnymi dowodami naukowymi. Przejdźmy teraz do analizy tej tabeli. Mamy tutaj poziom zaawansowania. Ja się skupię w tym materiale na osobach początkujących oraz osobach średnio zaawansowanych. Dalej mamy cztery progi objętości, czyli tutaj M V, M E V, M A V oraz M R V. Częstotliwość trenowania danej partii w tygodniu, czyli to ile razy w tygodniu trenujemy każdą partię mięśniową. My z poprzedniego materiału wiemy, że znacznie lepiej jest trenować każdą partię mięśniową dwa razy w tygodniu, a nie tylko raz w tygodniu. Dalej mamy R I R, czyli bliskość do niepowodzenia, oraz P W S, czyli powtórzenia wysokostymulujące. Natomiast ja w tym materiale nie będę się skupiał na powtórzeniach wysokostymulujących, a na seriach roboczych. Ale gdybyś chciał oczywiście materiał na temat powtórzeń wysokostymulujących, to daj mi o tym znać w komentarzu. Tabela tłumaczy nam, ile serii lub ile powtórzeń wysokostymulujących wykonywać w skali tygodnia na każdą partię mięśniową. Powinniśmy zacząć od tych progów objętości i objętość charakteryzuje się zależnością dawka-efekt. To oznacza, że im wyższą objętość wykonujemy, tym lepsze efekty uzyskujemy, ale działa to tylko i wyłącznie do pewnego momentu. No i tak mamy pierwszy próg, czyli M V, jest to minimalna objętość. Ta objętość jest zbyt mała, żeby wywołać adaptacje hipertroficzne, czyli jest zbyt mała, żebyśmy, żeby rosły nam mięśnie na takiej objętości. Natomiast ta objętość jest wystarczająca, żeby utrzymać wypracowaną wcześniej masę mięśniową.
Kolejnym progiem jest M E W, czyli minimalna efektywna objętość. I to jest minimalna objętość, jaką musimy wykonać, żeby uzyskać jakikolwiek wzrost masy mięśniowej. Kolejnym progiem jest M A V, czyli maksymalna objętość adaptacyjna. Na takiej objętości uzyskujemy najlepsze efekty. Jest to złoty środek pomiędzy przyrostami masy mięśniowej a nasilonym zmęczeniem. I czwarty próg, czyli M R V, jest to maksymalna objętość, po której jesteśmy w stanie się zregenerować. I na takiej objętości uzyskujemy coraz gorsze efekty, ponieważ ta objętość jest zbyt duża. W teorii może się wydawać, że najlepiej jest przebywać cały czas na maksymalnej objętości adaptacyjnej, ponieważ tam uzyskujemy najlepsze efekty. Jednak dobierając objętość, musimy zwrócić uwagę na to, jak będziemy progresować na ps-, na przestrzeni kilku kolejnych tygodni. No i gdybyśmy chcieli progresować sobie objętością, to jeśli zaczniemy z tego progu, bardzo szybko przekroczymy ten próg i znajdziemy się w progu M R V, gdzie będziemy uzyskiwali coraz gorsze efekty. Natomiast gdybyśmy chcieli progresować intensywnością, czyli ciężarem, to jeśli będziemy mieli wszystkie partie mięśniowe na maksymalnej objętości adaptacyjnej, to nie będziemy w stanie progresować ciężarem, ponieważ objętość będzie zbyt duża. Tak więc w praktyce, jeśli dopiero dobieramy objętość, powinniśmy zacząć od minimalnej efektywnej objętości lub nieco powyżej tego, żeby mieć pole do progresywnego przeciążania na przestrzeni czasu. Tak więc jeśli jesteś osobą, która toleruje niższą objętość, która niestety jest zmuszona trenować z niższą objętością, to proponuję, żebyś zaczął właśnie programować trening od minimalnej efektywnej objętości i w przypadku osób początkujących będą to dwie serie robocze z R I R jeden lub cztery serie robocze z R I R trzy w skali tygodnia na każdą partię mięśniową. Dla osoby średnio zaawansowanej będą to cztery serie robocze z R I R jeden lub siedem serii roboczych z R I R trzy, również w skali tygodnia na każdą partię mięśniową. A jeśli jesteś osobą, która dobrze toleruje objętość, która może sobie pozwolić trenować z nieco wyższą objętością, to proponuję Ci rozpocząć od nieco wyższej objętości niż minimalna efektywna objętość. No i w przypadku osób początkujących może to być na przykład trzy cztery serie robocze z R I R jeden lub pięć sześć serii roboczych z R I R trzy w skali tygodnia. U osób średnio zaawansowanych może to być pięć sześć serii roboczych z R I R jeden lub osiem dziewięć serii roboczych z R I R trzy w skali tygodnia. Już Ci to pokazuję, jak to wygląda na przykładzie planu treningowego. Tutaj mamy przykładowy plan treningowy na klatkę piersiową dla osoby średnio zaawansowanej, która może sobie pozwolić na nieco wyższą objętość.
Mamy w treningu pierwszym pięć serii roboczych, natomiast w treningu drugim nie mamy wcale, dlatego że chcę Ci tu pokazać, jak dobierać ilość serii roboczych na jednym treningu. Żeby to zrobić, to musimy najpierw się dowiedzieć, ile serii roboczych możemy wykonać w skali całego tygodnia. No i wcześniej wspomniałem, że nieco powyżej minimalnej efektywnej objętości to będzie około osiem dziewięć serii roboczych. Skoro tutaj mam pięć serii roboczych, no to do ośmiu dziewięciu brakuje mi trzech lub czterech serii roboczych, więc tu mogą być dwie serie, tu może być jedna seria. No i mam zaprogramowany trening. Teraz mogę sobie albo progresować ciężarem, albo progresować ilością serii roboczych co tydzień. Może to wyglądać inaczej. Oczywiście tu mogą być cztery serie, tu również mogą być cztery serie i wtedy to również będzie dobre. I kluczem jest dostosować właśnie plan treningowy pod siebie. To by było na tyle w tym materiale. Jeśli materiał Ci się spodobał, to będę Ci bardzo wdzięczny za jego udostępnienie, zostawienie polubienia, subskrypcji oraz komentarza. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym filmie.